Czy te silniki tutaj jakoś zabudować? Czy je tak zostawić, czy je zabudować, nie? Może tak je mógłbym zabudować. No ale dobra, na razie je zostawię, bo potrzebuję do nich dostęp. Sprawdźmy, słuchajcie, jak to będzie działać na duże drzewko. Halo, halo, to znowu ja z tej strony. Witam was w kolejnym odcinku z gry Scrap Mechanic. No i słuchajcie, no nie bez powodu jadę teraz przez most. Chcę wam coś pokazać, słuchajcie, bo w dzisiejszym odcinku, słuchajcie, wybudujemy sobie dość taki niewielki pojazd. Taki niewielki pojazd, słuchajcie, do wycinki drzew, bo most mostem, słuchajcie, jeszcze oczywiście mostu nie skończyłem, mam do zrobienia jeszcze wszystkie te słupki i tak dalej, no jeszcze się za to nie zabrałem. Miałem to dawno temu zrobić i jeszcze tego nie zrobiłem. Ale zajmiemy się pojazdem, słuchajcie, do wycinki drzew, bo tutaj będziemy musieli sobie powycinać te drzewa i wymyślić jakąś trasę tutaj bezpieczną, taką, żebym na pełnym gazie najlepiej mógł przejechać tutaj. Największym, słuchajcie, problemem tutaj w tym miejscu są te kamienie. Zobaczcie, ile tych kamieni tu wszędzie jest i... No powiem wam szczerze, że będzie ciężko tutaj trasę wymyślić. Ale jak wytniemy drzewa, słuchajcie, to powinno być już w miarę łatwo. W razie czego, słuchajcie, zrobimy sobie jakieś oświetlonko. Wydaje mi się, że te latarnie takie, te światełka takie z tych sklepików, co można sobie zebrać, będą tutaj dobre. Zrobimy kilka takich słupków, postawimy lampeczki, żeby po prostu drogę było widać, no i będziemy wiedzieć, jak jeździć. Myślę, że to będzie spoko. Mogłem tu w sumie przylecieć samolotem zamiast, kurde, tym samochodem jeździć, nie? Chyba byłoby lepiej. No i przede wszystkim będziemy musieli podzielić ten most, nie? Wow! O kurde. Wbiłem się tak w farmę, że ja pierdziel nie mogłem wyjechać, słuchajcie, ale przejechałem cały most na pełnym gazie. Ej, jestem w szoku, że mi się to udało. Nie było łatwo, ale udało się. Dobra, więc teraz tak, generalnie co potrzebujemy? Przyczepka na samolot. Czy ja tą przyczepkę będę potrzebował? Wiecie co, wydaje mi się, że będę ją potrzebował. Ale wydaje mi się, że moglibyśmy sobie ją też troszeczkę przerobić w przyszłości. Ale to nie jest nasze zmartwienie, słuchajcie, dzisiaj. Musimy pojechać do tartaku. Dobra, słuchajcie, jesteśmy na miejscu. Nie ma żadnych robotów. Wiecie co? Teraz tak, przyczepka. To jest przyczepka na drewno.
I ogólnie tą przyczepkę chyba też będziemy musieli przerobić. W sumie. Tylko czy ja to chcę teraz przerabiać? W sumie moglibyśmy to teraz przerobić. Bo generalnie słuchajcie, jaki jest plan? Plan jest taki, żeby zrobić taki bardzo, bardzo niewielki, słuchajcie, pojazd. Z piłkami dwoma. Dwie piły tam wsadzę i myślę, że to wystarczy. No i taki bardzo mały ten pojazd będzie, żeby ten pojazd właśnie na przyczepce móc parkować. No i wtedy jak będę chciał ścinać jakieś drzewka sobie, no to będę sobie brał ten samochodzik na przyczepkę. Autko moją ciężarówką będę ciągnął przyczepkę, no i wtedy wiecie, jak będę chciał wycinać drzewa, no to będę wycinał drzewa i miejsce na tej przyczepce musimy zrobić też na drzewa właśnie, nie? Więc generalnie to będzie musiało wyglądać mniej więcej tak jak to, może nawet trochę dłuższe, bo jak wsadzam te najdłuższe drzewa, no to one bardzo, bardzo mocno wystają i wtedy się bardzo ciężko jeździ tym samochodem. Ale generalnie tak jak to ma wyglądać i tu z przodu wtedy, no bo nie wiadomo, czy tam dalej nie będą wystawać kłody, więc z tyłu parkować nie możemy, musimy parkować z przodu. Zrobimy właśnie taki garaż jakiś, żeby móc tam przyspawać ten mały samochodzik. To wszystko wydaje mi się, że może zostać, ale wiecie co? Weźmiemy tą przyczepkę, może się nam uda ją przerobić, może nam się uda ją przerobić. Dobra, okazuje się, słuchajcie, jednak, że nie mam mechanizmu tutaj na tym samochodzie. <laughs> Patrzcie, postawiłem tu baterię, ciekawe, czy to zadziała. Ej, zadziałało! No to super. Ja tam coś zostawiłem, metal tam zostawiłem chyba. Nie szkodzi. Strasznie dużo tu samochodów teraz już mam w bazie. No ale wiecie co, no... Mam teraz takie pomysły, słuchajcie, właśnie na nowe pojazdy jakieś. Dobra, tą przyczepkę może tu, ta przyczepka może tutaj stać bez problemu. Okej, więc w pierwszej kolejności no musimy się tego pozbyć. Wydaje mi się, że z tego to nie zostawimy nic. Nie zostawimy z tego nic raczej. Dobra, słuchajcie, samochodzik mamy prawie cały rozebrany. Teraz jeszcze tylko ten metal muszę pozbierać, słuchajcie. I będziemy budować, słuchajcie, ten pojazd z tego metalu takiego tego metalu. No i będziemy to próbować, słuchajcie, od razu może pomalować, nie? Żeby tego już później się z tym nie babrać, bo ja wiem, jak to kurde wygląda później, że ja mówię, o, pomaluję ten samochód, pomaluję ten samochód.
I nie pomalowałem nigdy żadnego samochodu. Znaczy nie, no pomalowałem tam jakieś samochody. Ale wiecie, moim zdaniem lepiej takimi rzeczami się zajmować od razu. No chociaż nie zawsze mam, słuchajcie, czas, żeby zbierać odpowiednie materiały i nie zawsze te materiały właśnie mam. Więc... Dobra. I w ten sposób pozbyliśmy się samochodu. Nie mam tylko miejsca na ten metal, ale zobaczcie, tego metalu, słuchajcie, było tutaj jeden stack. A teraz będziemy budować ten pojazd znacznie mniejszy, a mamy prawie dwa staki, więc wydaje mi się, że wystarczy. Wydaje mi się, że wystarczy. I teraz tak, jaki ten pojazd musi być? Chciałbym, żeby on się nie wywracał, więc, ale też on musi być też dość mały, więc zastanawiam się, słuchajcie, jak to ogarnąć. Weźmy fotel, bo na pewno będziemy, słuchajcie, używać tego fotela, tak mi się wydaje. Nie jestem pewny, słuchajcie, czy robić amortyzatory tutaj w tym samochodzie, czy nie. Chyba zrobimy, słuchajcie, tylko wydaje mi się, że powinienem użyć sportowego zawieszenia, a mam tylko jedno. Więc poczekamy minutkę, to się nam wykraftują amortyzatorki. Będzie, myślę, spoko. I teraz zastanawiam się, cały czas się zastanawiam, słuchajcie, ale poszerzymy to o jedną krateczkę tu. Poszerzymy to o jedną krateczkę tu. I tu mniej więcej teraz może na rogach damy te amortyzatorki. Ogólnie kółka mogą być nawet tak blisko, jak są te. Więc no dużo miejsca tutaj nie będziemy potrzebować. Będziemy potrzebowali 6 krateczek. To chyba tyle mamy. Nie, mamy 7. Dobra, spoko. Wydaje mi się, słuchajcie, teraz jak tak na to patrzę, że to jest za wysokie, nie? Musielibyśmy zrobić... Wiecie co? Jestem w stanie to zrobić nawet w ten sposób tu. Przyłączymy tu metal. Tu mogę usunąć na razie. Fotel możemy usunąć. I teraz sam środeczek możemy usunąć, mam nadzieję. Okej, do czego się to trzyma? Dobrze, że tutaj nie usunąłem tego. Ja pierdziu. Musimy dołożyć tu jeszcze bloczki. I tu. Tylko amortyzatorka nie usuń, chłopie. To będzie nasz zbiornik na paliwko. Wiecie co, może podłączymy to, żeby to mi kurde nie skręcało, tak? Silnik tu. Tylko teraz zastanawiam się, bo jeszcze potrzebuję silnik mieć przecież Potrzebuję mieć silnik elektryczny, słuchajcie, jeszcze, żeby piły uruchomić, nie? No i komponenty będę potrzebował, słuchajcie, jeszcze, żeby ulepszyć te amortyzatorki. Na szczęście troszeczkę tutaj nazbierałem, więc spoko. Poziom pierwszy ulepszamy. O, tu jest jakiś bloczek dziwny. Okej, skąd to się wzięło? Nie. Wiecie co? Nie podoba mi się ten samochód. Więc chyba zrobimy go po prostu bez amortyzatorów. Te amortyzatory, nie wiem, fajna rzecz, super sprawa. Tylko zawsze, ale to zawsze, nie wiem dlaczego tak jest, ale w każdym samochodzie, słuchajcie, no te amortyzatory wyglądają, jakby były, kurde, przynajmniej 3 razy za duże, nie? Tu w miarę to mi się udało schować, ale też tutaj używam sportowego zawieszenia, nie tego takiego dużego, wysokiego. Więc no nie wiem. Nie wiem, ale słuchajcie, wydaje mi się, że lepiej, kurde, będzie, jakbym to zrobił na przykład w ten sposób, nie? No może nie aż tak, ale mniej więcej, nie? Więc zrobilibyśmy sobie tak może. Tutaj byśmy sobie zrobili skręcanie. Ja nie jestem pewny, czy to będzie skręcać tutaj przez te wszystkie... No i teraz wygląda lepiej, bo jest taki niziutki, fajny. To możemy usunąć. I teraz to wygląda jakoś, teraz to jakoś wygląda. Tylko zastanawiam się, a chyba to mogę usunąć. Dokładnie, no. To w takim razie to też mogę usunąć. Dobra, no i super, mamy jakiś pojazd, mamy, nie? Sprawdźmy w ogóle, czy to będzie skręcało. Bo o to się tylko martwię w zasadzie. No właśnie, słabo skręca. Słabo skręca, ale generalnie moglibyśmy chyba to i to usunąć. To i to usunąć. I teraz skręca znacznie lepiej. No ogólnie taki pojazd właśnie tego typu nie powinien w ten sposób skręcać, ale widziałem motyw właśnie na skręcanie takie kółkami, że wiecie, że dwa kółka się kręcą w jedną stronę, dwa kółka się kręcą w drugą stronę przy skręcaniu, ale no to nie jest zbyt proste do zrobienia i potrzebne są na to chyba dwa albo cztery silniki, więc to jest lipa, więc tym się nie będziemy zajmować. Tutaj zobaczcie, o, tutaj jest super fajne miejsce, tylko ono właśnie, tutaj rurki niestety nie dam rady wsadzić, bo tutaj skręca ten samochód. No i to jest problem, nie? Bo teraz widzicie, jakbym miał takie skręcanie, o jakim teraz mówiłem przed chwilką, Czyli, że wiecie, kółka skręcają w jedną, a jadą w drugą i no, wiecie, o co chodzi. Mam nadzieję, gdybym miał coś takiego, no to teraz nie musiałbym się w ogóle przejmować, słuchajcie, tym, że mi miejsca tutaj brakuje na rurki, tylko normalnie bym wpakował tu rurki i niczym bym się nie przejmował, nie? A ja wam mogę to tak wytłumaczyć. Zobaczcie, ej. Mamy tak, te kółka się kręcą w tamtą stronę, te kółka będą się kręcić w drugą stronę. Weźmy trochę paliwka, mam paliwko. I teraz jak damy przycisk, widzicie, do przodu, to samochód powolutku skręca. I można coś takiego zrobić, można coś takiego ogarnąć, ale no jest z tym dużo babrania się, jest z tym dużo roboty, więc czegoś takiego na pewno robić nie będę. Wiecie co? Nie jestem pewny, czy te kółka się będą miały do czego trzymać. No właśnie, chyba nie. Dobra, mam pewien pomysł, słuchajcie, mam pewien pomysł. Tutaj musimy połączyć kółka. Pięknie. Teraz będziemy mogli to usunąć. Pięknie. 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 I teraz, a wiecie co, może to przymocujemy tutaj, dobra. Teraz tak, tu z tyłu przydałoby się to zabudować, żeby tutaj dziury nie było. Dobra, i tu już będzie skręcał. Tutaj niestety mamy dziurę tutaj do fotela. To mi się nie za bardzo podoba, szczerze mówiąc. Ta dziura tu. No ale tutaj musi skręcać ten pojazd. Więc raczej tutaj nic nie zrobimy. Dobra, spróbujmy tak. To do tego. To do tego. No tak, no to jest zrozumiałe, słuchajcie. Ale możemy to naprawić, przesuwając te kółka po prostu. Bo mamy po prostu, słuchajcie, za dużo wagi z tyłu. Czy tyle przerwy chcemy, czy może mniej? No spróbujemy na razie tyle. Czy to nadal będzie się wywracało, czy nie.
No i jest znacznie lepiej. No, oprócz właśnie jak wjadę w skrzynkę, to już nie jest tak fajnie, ale jest. Jeździ ten samochód. I on taki powolutki będzie, bo to przecież tylko do ścinki drzew jest. Teraz tak, będziemy potrzebowali te bloczki tutaj sobie przedłużyć. Aż dotąd. No i tutaj będzie nasz mechanizm do ścinania drzew. I zobaczcie, kurde, trochę tutaj miejsca się nagle zrobiło, nie? Z przodu. W sumie mam inny pomysł. Bo to mi się nie podoba. Dobra. Słuchajcie, tutaj z boczku troszeczkę to przedłużyłem, tutaj zrobiłem takie dziurki. Niestety nie mogę kwadratowej dziury zrobić, chyba że czekajcie. Tu bym mógł to podłączyć w sumie. Czemu nie? Zrobimy sobie tutaj lampkę czy coś. Też to nie będzie źle wyglądać, bo niestety jak usuwałem te bloczki, to już później kółko z przodu nie jest połączone. A tutaj jest dziura, nie mogę tego zabudować, bo inaczej kółko nie będzie mi skręcało. W te miejsca chciałbym tej ulepszonej siatki zrobić, ale nie mam jej niestety. Czy ja mogę zrobić taką siateczkę? Mogę zrobić taką siateczkę, więc zrobimy sobie dwie sztuki tego. Wystarczy? I teraz tak, jak mechanizm chciałbym zrobić, to chciałbym zrobić mechanizm właśnie tutaj, ale czekajcie, czy ja może bym to wolał tutaj do góry zrobić? Dokładnie. Tutaj do góry i tutaj będziemy potrzebowali raz, dwa, trzy krateczki i kolano, więc długa rurka będzie idealna. Kolano, kolano. I teraz, szczerze mówiąc, to przydałby się kontroler. A gdzie bym mógł kontroler wsadzić? Wszędzie mam już wszystko zajęte jakby. Wiecie, gdzie bym mógł postawić kontroler? Tu bym mógł postawić kontroler. Mamy kontroler. Pięknie. Ten kontroler idzie tu i idzie tu. Obróćmy to i on będzie się obracał o 90 stopni. Potrzebujemy przycisk. Przełącznik w zasadzie. Przełączniczek. Czy mogę go gdzieś tu w środku dać? O, tutaj mogę. Dobra, no to tutaj będzie przełączniczek do kontrolera. Kontroler 90 stopni. No i pięknie. Teraz damy tak. I teraz fajnie by było, słuchajcie, zrobić piły, które będą przy samej ziemi, ale też piły takie, które będą mogły się lekko pochylić. Więc potrzebujemy do tego bloczek. Podejrzewam, że jest jakiś lepszy sposób na zrobienie takiego mechanizmu, ale ja się tym nie będę przejmował, słuchajcie. I teraz tak, jak damy tu, to piły nam się powinny złożyć, tylko że będą nam przeszkadzać chyba w Przeszkadzają nam tu.
Więc musimy zrobić tak i tak. I dopiero wtedy tak. Tak mi się wydaje, słuchajcie. Okej, ale czy to mi bardzo przeszkadza? Musielibyśmy, słuchajcie, zobaczyć, jak włączymy piły. Więc weźmy bateryjki. <clears throat> Przycisk do fotela. To mamy jeden przycisk, bateryjki mamy tu. Teraz tak, baterie do silnika elektrycznego są podłączone. Teraz silnik elektryczny do tego. Aha, bo one dotykają ziemi. To w takim razie one mnie obracają przez to, że dotykają ziemi, nie? Dobra, ej, nie jest tak źle. Bo mogę normalnie jeździć. No i mój mechanizm przede wszystkim działa. No wydaje mi się, że to już da radę z drzewa ścinać. Może damy tak, w ten sposób. I znowu wydaje takie dziwne dźwięki ten samochód. Tak samo jak tamten poprzedni samochód do ścinania drzew, tak samo i ten wydaje jakieś takie dziwne dźwięki. Nie mam bladego pojęcia, o co tu chodzi. No nie wiem, słuchajcie, generalnie tak, pojazd pojazdem, całkiem nieźle wyszedł ten pojazd. Taka mała kopareczka, słuchajcie, do wycinki drzew. Wydaje mi się, że nawet spoko, może być, nie? Tylko problemem jest największym tylko to, że ten mechanizm jest taki trochę kiepski, ale tak jak mówię, może, a w sumie może lepiej byłoby to tutaj zrobić wyżej? Nie, chyba nie, bo wtedy tak wysoko by to było tutaj do góry. Tak jak jest, myślę, że jest dobrze, chociaż może nawet lepiej byłoby to zrobić tutaj po prostu maksymalnie z przodu. Nie mam bladego pojęcia, słuchajcie, no ale mamy jakiś tam mechanizm. Spróbujmy, wiecie co? Na razie przyczepki tak czy siak nie mam, nie? Więc olać przyczepkę. Ale wow, wow, panie kochany. O Jezu. Dobra, słuchajcie, musiałem kilka minut poczekać, aż zrobi się jasno, no bo przecież po ciemku to nic nie widać. W międzyczasie, słuchajcie, tutaj zabudowałem trochę to z góry, tak żeby nie przeszkadzało mi przy fotelu, a tak żeby z boku wyglądał, wiecie, bo tutaj było takie długie, długie, proste, więc stwierdziłem, a dodam tutaj, będzie to spoko wyglądać. Tutaj usunąłem, słuchajcie, bloczek, no bo teraz już mi nic nie odpadnie, jak dodałem te siatki, więc jest spoko.
Zastanawiam się jeszcze, czy te silniki... Czekajcie. Czy te silniki tutaj jakoś zabudować? Czy je tak zostawić, czy je zabudować, nie? Może tak je mógłbym zabudować. No ale dobra, na razie je zostawię, bo potrzebuję do nich dostęp. Sprawdźmy, słuchajcie, jak to będzie działać na duże drzewko. No i elegancko. Generalnie to lepiej być nie mogło, słuchajcie, super ten pojazd działa. I tak będziemy sobie tym pojazdem jeździli i będziemy sobie wszystkie drzewka wycinać tutaj. Może nie wszystkie, ale... Może nie wszystkie, ale na pewno takie, które będą mi przeszkadzały tutaj. Na razie te drzewa zostawię, słuchajcie, później będę mógł chciał wybudować przyczepkę i sobie pozbieram te drzewka i zresztą będziemy musieli jeszcze wycinać więcej. Tymczasem ja wracam do bazy i może sobie pomaluję ten samochodzik na szybko. Dobra. Dobra. I dobra. I dobra. Może kółeczka też byśmy czarne zrobili. Dobra. I moim zdaniem, słuchajcie, nasza kopareczka jest już gotowa. No i super. Nie jeździ się w nią wcale źle, jest dość powolna, ale w sumie to, słuchajcie, właśnie o to chodziło, żeby ona była powolna, no bo przecież ona tylko musi dojeżdżać do drzewek i ścinać te drzewa. Teraz będziemy musieli się, słuchajcie, zająć przyczepką na drewno i myślę, że no nie jestem pewny, kurde, jak to ogarnąć, ale wydaje mi się, że bo ta przyczepka troszeczkę była chyba za krótka na te długie drzewa, więc prawdopodobnie troszeczkę ją tutaj wydłużymy z tyłu. I prawdopodobnie to tutaj dobudujemy z przodu jakiś taki kawałek właśnie, żeby było miejsce na nasz pojazd. Ale zajmiemy się tym w następnym odcinku, bo to by było tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, a ja się z wami żegnam, także trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!